To jest Jumbo. O, o, przez budynek przeszło, przecież przez budynek strzeliłem ewidentnie. Bullshit. Bullshit. Witam z powrotem na kanale Kowal z tej strony, a w tym odcinku pora przejechać się czołgiem K W osiemdziesiąt pięć, który znajduje się na battle ratingu pięć kropka zero w randze trzeciej. No i można by powiedzieć, że to jest y, The Ultimate K W, to jest ostatnie K W, jakie Rosjanie produkowali faktycznie. I co możemy tutaj o tym z perspektywy historycznej powiedzieć? No trzeba zacząć od tego, że już mocną krytyką na temat y, K W jeden było to, że posiadało tak, takie samo główne uzbrojenie jak T trzydzieści cztery, kiedy do T trzydzieści cztery zaczęli po czterysta piątkach tam testowych zam-, zamontowali siedemdziesiąt sześć. Wtedy no uzbrojenie na K W było dokładnie takie samo, ta sama armata, co stwarzało, y, pewien problem, ponieważ czołg ciężki miał taką samą siłę ognia jak czołg średni, a dużo mniejszą mobilność, bo był czołgiem ciężkim. No i trzeba było kombinować i ostatecznie skończyło się na tym, znaczy ten, ten sam problem na przykład miał I S jeden, tak? Yy, osiemdziesiątka piątka, kiedy T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć wyszło, no to nie było sensu osiemdziesiątki piątki wozić na I S jeden, stąd I S dwa ze sto dwudziestką dwójką. No i platforma K W przed I S M jeden, y, jedyne co mogło to jakby wpłynąć na to, żeby kontynuować budowanie tego czołgu, żeby miało on sens na polu bitwy, było włożenie na niego mocniejszej armaty. I mamy tutaj właśnie osiemdziesiątkę piątkę D pięć T. Oczywiście trzeba było zaprojektować całkowicie nową wieżę przez to, bo i tak Rosjanie już wiedzieli, że będą projektować coś następnego, już, już, już wzięli się za projektowanie I S A jeden, no ale w międzyczasie można byłoby przestawić produkcję K W jeden na K W jeden z lepszą armatą po prostu. Oczywiście jako baza na podwozie stało się najlepsze podwozie, jakie mieli z ostatniego czasu, było to K W jeden S, ja tu się śmieję, że to jest K W jeden Sport i K W jeden S jest na battle ratingu cztery zero i ma już, można by powiedzieć, że ma już podobną zaokrągloną wieżę, ale to wciąż nie jest taka wieża, jak widzicie, ona się tutaj mieści w pierścieniu wieży na kadłubie, zaraz do tego przejdziemy. Tutaj zostało dodane dwadzieścia pięć milimetrów, tutaj najzwyczajniej w świecie po prostu musieli to zrobić, bo, no, bo tak wyszło, tak, to jest tylko czterdzieści milimetrów, jakby się ktoś zastanawiał. I nic tam pod spodem nie ma, że tu jest tylko czterdziestomilimetrowa zgrubiona płyta. A tutaj jak widzicie, no nic nie ma, także to jest zajebiście wielki weak spot. No i siedemdziesiąt pięć tutaj, siedemdziesiąt pięć tutaj, tylko tutaj zostało dwadzieścia pięć dodane. sto milimetrów jest, tak? W pewnym miejscu sto milimetrów jest. No i tak jak mówiłem, osiemdziesiątka piątka potrzebowała dużo większą wieżę, yy, niż miało wcześniej K W jeden i postanowiono przez to właśnie poszerzyć ten kadłub. Tak jak widzicie, tutaj doszło do wycięć w bocznym pancerzu, tutaj jest pierścień wieży jeszcze, no i dodatkowo mamy, znaczy dodatkowo, no i mamy tutaj, żeby, żeby to nie było goło i wesołe, czterdzieści milimetrów płyty dodatkowo, które to osłania. Ogromny weak spot. R trzy mogą cię przez to przebić. Nie żartuję. Popatrzcie na to. Oczywiście R trzy będą, y, atakować point blank. Penetracja.
Bam. Bam. <laughs> Bam. R trójki przebijają bok pancerza tutaj, rozumiecie to? Jak R trójką gracie i zobaczycie ten czołg, to to jest miejsce, które was interesuje. Jak zobaczycie K W z wiadrem. Także to y, słabo wyszło ostatecznie, znaczy przynajmniej dla nas w grze, w realu i tak to sobie, tak se wyszło. Tak jak mówię, to był czołg, który miał po prostu... Yy, na chwilę mieli go produkować, dopóki I S jeden nie wszedłby do, do produkcji. I właśnie swoją drogą mamy tutaj dokładnie taką samą wieżę jak na czołgu I S jeden. Yy, no jest, jest identiko po prostu, tylko można by powiedzieć, że wieżę z I S jeden wrzucili po prostu na kadłub K W. Yy, w bardzo uproszczonych słowach. Yy, tyle, że musieli go poszerzyć, żeby się zmieściła, nie? Tak jak widzicie, tutaj cyk i tutaj no, no, no cyk, no potrzebowali to poszerzyć. No i biorąc pod uwagę, że lada moment miał się pojawić I S jeden, tak naprawdę wyprodukowano tylko sto czterdzieści trzy y, sztuki tego ostatniego K W, zanim przestawiono się na produkcję I S A jeden. No i produkcja ta odbywała się na samym początku roku czterdziestego trzeciego. I... I tyle. Koniec. Nie ma nic więcej ciekawego na temat tego czołgu. Co się zmieniło za to tutaj w kadłubie względem wersji Sport? Nie mamy... Yy, pozbyto się gniazda karabinu maszynowego i mamy tylko czterech członków załogi, a nie pięciu. Także w mniejszej wieży, zaskakująco, z mniejszym działem w czołgu K W jeden S, K W jeden Sport jest tych członków załogi więcej, przez co przeżywalność jest większa, bo jak wam rozwalą wieżę, to wam rozwalą wieżę. Tutaj, jak widzicie, mamy czysto, nie ma tego portu karabinu maszynowego, yy, przez co pozbyliśmy się jednego członka załogi, jest tutaj dodatkowy zbiornik paliwa. I niestety trafienie w wieżę przeważnie będzie nas niszczyć do zera. Yy, Bo, bo jeżeli coś wybuchnie tutaj, ale nie zahaczy o kierowcę, to nic to nie zmienia, bo po prostu załoga w wieży nie żyje i nie ma tutaj z przodu dwóch członków załogi, którzy by to przetrwali, że jeden z nich by wskoczył do wieży i miałby operować czołgiem. Także mamy niższą przeżywalność względem no troszeczkę no mocniejszej armaty, nie ma się co oszukiwać, na pięć zero, jeżeli nas na cztery zero zdowntirowało, to bylibyśmy królem pola bitwy z tą armatą, ale ostatecznie no, no niestety jest jak jest. Jest to ostatnia wersja K W, którą produkowali seryjnie, tak jak mówię, tylko sto czterdzieści trzy sztuki tego wyprodukowali i później przenieśli się na produkcję I S A jeden. Także myślę, że ode mnie tyle i przeskoczymy sobie do pierwszej rundy. Okej, full up tier, skoro czołg ciężki kosztuje tyle co czołg średni, to gramy maksymalny up tier. Nasz pancerz nie ma żadnego znaczenia. O. Nie, tu jeszcze nic nie ma. M osiemnaście będą na sto procent. Teraz osiemdziesiątka piątka do usuwania M osiemnaście będzie bardzo przyjemnym narzędziem. Zgaszę silnik na chwilę. O nie. Jestem P P G i przegapiłem Shermana. Ale mamy tutaj M osiemnaście. Nadciąga szybko. Tak jest, przed nami ewidentnie. Gunner Loader Truck? Come on.
Dobra, odpalmy silnik. Słyszę pojazdy, ale ich... Coś tutaj jest zaznaczone na głównej ulicy. No poczekamy chwilę. Ale trzeba będzie. Znaczy nie, nie, nie raszować. Na pewno nie będziemy raszować, tylko tutaj wrzucimy wsteczny. I tu powinniśmy Shermana złapać jakiegoś, tak? Bo widzieliśmy przed chwilą, z pięćdziesiątki było strzelane. Już prawie go widzimy. Tak jest, Shermana mamy. To jest Jumbo. O, o, przez budynek przeszło, przecież przez budynek strzeliłem ewidentnie. Bullshit. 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 Yes, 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 yes. Jadę badać, spokojnie, jadę zbadać teren. O Jezus Maria. Tutaj stoi, no to do głowy mi nie przyszło. Nie, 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 pod tym kątem nie mam szans, nie? Chociaż... Nie, zamek działa mi się rozpadł. Niestety, siedemnastofuntowa. Kurde, no podświetlił się tutaj, do głowy mi nie przyszła. Widzieliście, co przesunąłem w tamtą stronę wieżę obróconą. Do głowy nie przyszło, że tutaj będzie stał. Okej, trzy fragi na full up tierze nie jest źle. Zostaliśmy zniszczeni przez czołg na pięć zero, więc wyrównane bardzo ładnie. Spróbujemy U N dwa M coś ugrać. O. Sorry, abort, abort. Black Widowa trzeba będzie zdjąć. Muszę od dołu podejść, bo on ma tą wieżyczkę popieprzoną. Fuel tank mu przebiłem, okej, no to to się pałę. Okej, dobra. Odstrzeliśmy mu skrzydełko. Ale tutaj nie widzę przy Alfie, żeby była M osiemnaście, także... Cóż. Okej, za to tutaj widzieliśmy... Uff! Bezpośrednie trafienie. Nice. Właśnie się zastanawiałem, jak to zrobić. Z działek, czy nie? Czy jakbym miał tutaj przyłożyć? Uff, drzewo. Tutaj, bez strzału. I głupio go tak przy tym respie zabijać, ale to jest duży cel. To bombowanie na tej mapie będzie wyjątkowo trudne, mi się wydaje, przez te budynki. Tylko w otwartej przestrzeni byśmy to mogli zrobić, ale dużo też ich nie zostało, więc pozwolę sobie tutaj spróbować w gościa się wstrzelić rakietą może.
Bezpośrednie trafienia, ale tylko gąsienica. Nie przebiłem jego bocznego pancerza pod tym kątem. Ta kometa jeden gdzieś tutaj dalej jest? Jest, widzimy ją, okej. Uuu, nawet kolegę tam ma. O, samolot przeciwnika. P czterdzieści siedem? Nie, nie wiem co to. Chyba tak. I to ta wersja R E, więc przypał. Za ciężki jestem, żeby się do niej wznieść. On teraz musi przestrzelić. Jeszcze jedno kółko wy- wykręcić. Zaraz się dowiemy, co zrobi. Też zaraz z energii wyjdzie, tak? Uff, wzniosę się czy nie? O, nie dałem rady. <laughs> Niestety. Nie chciałem patrzeć w dół w ziemię, bo wiedziałem, że jak na nią spojrzę, to nic mi to nie da. Albo bym wykręcił, albo bym nie wykręcił. Niestety tym razem się nie udało. P czterdzieści siedem R E to było, nie? Jestem prawie pewny. O, come on. Za słabo wybuchło. B T R-a teraz nie wiem, co będzie robić. Dobra. Kill asysta, <laughs> okej, może być. Myślałem, że mocniej walnie w środku wieży. Ale nie walnęło wystarczająco mocno. O nie, strzelasz do K W, dlaczego to robisz? Wyrobił się między? A, ładnie przeleciał, ładnie. Koniec. Wy-, wygraliśmy. Wygraliśmy. Rosyjski Sherman to jest ciekawa maszynka. Niedobrze. Mamy dużą mapę, a my nie mamy działa ani optyki, ani pancerza, żeby na dalekie dystanse się strzelać. Oczywiście ten pancerz z dalsza wytrzyma trochę więcej niż z bliższa, ale przy full uptierze ponownym, nie wiem, jadę, jadę do miasta, na punkt B jadę, to na pewno. I'm sorry boys, I'm sorry, pip, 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 pip. A, byłem pierwszy. O, czyli też trzeba jechać do miasta. No to spoko. Może wcisnął trzy razy i poszedł się odlać, a teraz się obudzi gdzieś w innym miejscu <laughs> na mapie. <laughs> Będzie problematyczne. Jeżeli uda nam się na czas przejąć, a później je utrzymać, to sztos. Pewnie nie powinienem się zatrzymywać, ale strzelę sobie raz. Uhu, blisko było, bardzo blisko. Uuu, fajny rykoszet poszedł w niebo od ziemi. Uuu, moment, moment, my tam znamy dystans. Uhuhuhuhu. Jeszcze jedno strzelę i jadę. Zmienił miejsce stania. Widzieliście? M osiemnaście, lol.
Może gdybym był choć trochę mobilniejszy, byłoby łatwiej. Ale nie jestem. Teraz z punktu C się cykam. Jeżeli mają siedemdziesiąt sześć tam, to oni się przeze mnie przegryzą bez problemu. A ja przez nich po prostu nie. Tutaj sobie wjadę na razie. Rzucimy okiem tam. No, dystans znamy, nie? Mniej więcej osiemset metrów. I proszę bardzo, ktoś tam... O, come on! Firefly. Tak? Albo T dwadzieścia pięć. T dwadzieścia pięć. Jezus, dostał w... Naprawdę w takie miejsce dostał? Cholera, ale uciekł mi. Skubaniec, uciekł mi. To jest problem. Dystans powiedziałem mniej więcej znamy, drugi strzał się poprawiłem, ale i tak trochę skusiłem. Ale myślę, że nie wiem, czy mogłem go lepiej trafić, oprócz one-shota w kadłub od boku. No nieważne. Gościu tam jest mocno uszkodzony. Jedziemy tutaj na brawo. Trzeba wjechać na punkt. Dobra. Tutaj będziemy mieli. Muszę ruszyć. Wiem, gdzie jest. Ha. Crew knocked out? Hu, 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 wybuchło w środku. Stamtąd mnie nikt nie szuka. Ciężki czołg, Jumbo pewnie, coś takiego. Jezus Maria, ja się przestraszyłem. O Jezus Maria. Na zgaszonym silniku czekał i czekał. Dobra, mamy uszkodzony pierścień wieży. Ale możemy wycelować kadłubem. Ale możemy wycelować kadłubem w tego typa tutaj. Czy go zniszczyli? Chyba go zniszczyli. Taką mam nadzieję.
A to oznacza tyle. No, zostaliśmy oflankowani. Ja się muszę naprawić, no. Muszę. Silnik gasimy. Ten tygrys wie, że tutaj za nim był czołg. dwadzieścia sekund. Strefa przejęta. Chociaż jedna, najtrudniejsza do przejęcia tak naprawdę. Uzupełnimy jednego członka załogi. Jest, okej. Odpalamy silnik i jedziemy. Come on. Tygrys został dopadnięty przez M cztery A jeden siedemdziesiąt sześć na pewno. Który strzelił mu w dupę. O tym jestem przekonany. Dobrze, że dużo samolotów lata, bo ja wiem, gdzie on jest mniej więcej. A on właśnie spieprzył strzał. Dobra, mamy go. Też wiedział, gdzie jestem. Dobra. Okej. Chciałbym naszym przy C pomóc, ale naprawdę nie mam jak. No żywcem. Nasz team już nie istnieje i tak. Że niestety tutaj przegraliśmy tą rundę. A jedna wygrana, jedna przegrana. Że tym razem było troszeczkę C Q B z czołgiem ciężkim. I to było spoko, mi się wydaje. O! Bomby duże, ale niewystarczająco duże. O. Niestety. Przeładował szybciej, bo nie miałem pełnej załogi, nie? Oj, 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 strzeliłem w głupie miejsce. Za późno, za późno dla nas niestety. Nie ma co drugi raz wchodzić, może do samolotu wskoczę, zobaczymy, może strzelę jeszcze w jakiś samolot. No, Alfy nawet nie było jak odbić w takim razie, skoro straciliśmy C. Także koniec. Ale widok przedni. Podoba mi się ten celownik, że jest odwzorowany. Nie podoba mi się to, że nie celujemy z niego, tylko celujemy w taki sposób. Szkoda. Szkoda. No i K W osiemdziesiąt pięć, proszę Państwa, czyli ogniwo łączące jeszcze stare podwozie z K W jeden i tak naprawdę już osiemdziesięciopięciomilimetrową armatę oraz wieżę. Weźmy sobie tutaj załogę. To jest wieża na I S jeden, to jest wieża na K W osiemdziesiąt pięć, tak? Czyli mamy tutaj połączenie po prostu wieży z I S A jeden ze starym podwoziem K W jeden. Jak widzieliście, tutaj naprawdę musieli poszerzyć pierścień wieży, żeby, żeby to wcisnąć, tak? Bo na zwykłym kawulcu tego poszerzenia nie ma. Także dobra. No ale ma wiadro, nie? Najważniejsze, że mamy wiadro. Także dobra, ode mnie tyle. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku.
Werdet doch mir von Aggression und Hass.